Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzisiaj porozmawiamy o świadomości. Czym tak naprawdę jest świadomość? Skąd się bierze i jak wpływa na nasze postrzeganie rzeczywistości? Świadomość to pojęcie, które jest obecne zarówno w nauce, jak i w filozofii, psychologii oraz duchowości. Często utożsamiamy ją z naszą zdolnością do myślenia, odczuwania emocji albo podejmowania decyzji. Ale czy na pewno to wszystko, co ją definiuje? Czym dokładnie jest to ja, które mamy w sobie, które czujemy i doświadczamy na co dzień? Co sprawia, że jesteśmy świadomi siebie, innych i świata dookoła nas? W dzisiejszym odcinku spróbujemy zgłębić to pojęcie, rozwinąć je w kontekście różnych dziedzin nauki i duchowości oraz porozmawiać o tym, jak możemy pracować z naszą świadomością, tak aby lepiej rozumieć siebie i otaczający nas świat. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, czym jest świadomość. Jak różne dziedziny nauki, filozofii i duchowości próbują ją wyjaśnić. Jakie są najnowsze odkrycia na temat świadomości? Jakie techniki możemy stosować, aby rozwijać naszą świadomość? Oraz jak świadomość wpływa na nasze życie, nasze wybory i naszą percepcję rzeczywistości. Brzmi ciekawie? To zaczynajmy tę podróż ku zrozumieniu tego, co tak naprawdę oznacza być świadomym. W psychologii świadomość jest jednym z podstawowych tematów badawczych, ponieważ dotyczy tego, jak postrzegamy siebie, jak interpretujemy rzeczywistość oraz jak reagujemy na bodźce zewnętrzne. I na przestrzeni lat pojawiło się wiele teorii na temat tego, czym jest świadomość i jak ją rozumieć. Jedną z najczęściej cytowanych definicji świadomości jest ta, która mówi, że świadomość to zdolność do bycia świadomym swoich myśli, uczuć, doznań i otaczającego nas świata. Psychologowie tacy jak William James, który jest jednym z ojców psychologii, uznawali świadomość za proces, w ramach którego odbieramy bodźce zewnętrzne i wewnętrzne. Interpretujemy je, a następnie podejmujemy decyzje.
Współczesne badania z zakresu psychologii poznawczej podkreślają, że świadomość nie jest jednorodnym procesem. Zamiast tego jest to proces wieloetapowy, w którym uczestniczy nasza pamięć robocza, zdolność do uwagi, percepcji i myślenia krytycznego. Świadomość to także zdolność do autorefleksji, czyli do rozważania własnych myśli i emocji w kontekście przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Przykładem teorii, która próbowała zrozumieć świadomość, jest teoria funkcjonalizmu, która mówi, że świadomość powstaje jako wynik różnych procesów fizjologicznych w mózgu. Zatem świadomość jest czymś, co wyłania się z interakcji między strukturami mózgowymi a naszymi myślami i doświadczeniami. W psychologii nie tylko mówimy o świadomości, ale również o nieświadomości. Według Freuda świadomość jest tylko małą częścią naszej psychiki, a większość naszych myśli, pragnień, lęków czy wspomnień znajduje się właśnie w tej nieświadomej części umysłu. Te ukryte procesy wpływają na nasze decyzje i zachowania, pomimo tego, że bardzo często nie jesteśmy ich świadomi. I chociaż klasyczne podejście Freuda zostało częściowo obalone, to wciąż uznaje się, że istnieje wiele procesów w naszym umyśle, które zachodzą poza naszą świadomą percepcją. To właśnie nieświadomość ma głęboki wpływ na nasze codzienne wybory, nasze emocje i reakcje, które wydają się nam czasem nie do końca zrozumiałe. Świadomość od wieków była przedmiotem filozoficznych dociekań. Już w starożytności filozofowie tacy jak Sokrates i Platon zadawali pytania, czym jest to ja? I w jaki sposób jesteśmy świadomi siebie i świata. Jednak to René Descartes jest jednym z pierwszych filozofów, który wyraźnie odniósł się do problemu świadomości, mówiąc słynne myślę, więc jestem. Descartes uznał, że świadomość i myśli są podstawą naszego istnienia. Filozofowie od wieków pytali o problem ciała i umysłu, zastanawiając się, jak można wyjaśnić zjawisko świadomości, które wydaje się być czymś niematerialnym, a jednocześnie wpływa na nasze decyzje i percepcje. Współczesna filozofia nie jest jednorodna w kwestii definicji świadomości, ale jej zagadnienia dotyczą takich pytań jak czym jest subiektywne doświadczenie? Na przykład, jak to się dzieje, że doświadczamy czerwonego koloru albo smaku czekolady? Jakie są podstawy tych naszych subiektywnych doświadczeń?
Czy świadomość jest tylko efektem biologicznym? Niektórzy filozofowie uważają, że świadomość jest wynikiem procesów fizjologicznych w mózgu, podczas gdy inni twierdzą, że może istnieć wyższa rzeczywistość, która nie jest jedynie efektem biologicznym. Czy świadomość jest unikalna dla ludzi, czy może istnieć również u innych istot? I współczesne filozofie, takie jak panpsychizm, sugerują, że świadomość może być obecna w różnych formach w całym wszechświecie. Wielu mistrzów duchowych i mistrzów tradycji filozoficznych patrzy na świadomość zupełnie z innej perspektywy, uznając ją za coś, co nie jest ograniczone tylko do naszego umysłu, ale jest częścią szerszego, uniwersalnego ja. Według Eckharta Tolla świadomość jest przestrzenią, w której może pojawiać się prawdziwa wolność, ponieważ jest to stan wykraczający poza naszą egoistyczną tożsamość. Tolle twierdzi, że gdy zaczynamy być świadomi naszej prawdziwej istoty, to niezależnie od ego i myśli doświadczamy prawdziwej radości i pokoju. Podobnie w tradycjach hinduskich i buddyjskich świadomość jest uważana za podstawową naturę rzeczywistości, a jej rozwijanie prowadzi do osiągnięcia wyzwolenia, nirwany. W tym kontekście celem życia jest osiągnięcie właśnie nirwany. Wyższej świadomości, która pozwala na transcendencję ego i zrozumienie naszej jedności z całym wszechświatem. Przejdźmy teraz do współczesnych badań nad świadomością z perspektywy nauk biologicznych. Współczesna neurobiologia bada, jak nasz mózg tworzy świadomość i jakie mechanizmy neurologiczne są za to odpowiedzialne. I choć nauka nie daje jednoznacznej odpowiedzi na pytanie o naturę świadomości, to coraz więcej odkryć pozwala zbliżyć się do zrozumienia tego zjawiska. Na przykład neuroplastyczność umysłu. Zdolność do reorganizacji struktur neuronalnych w odpowiedzi na doświadczenia. Jest to kluczowy element w badaniu świadomości. Okazuje się, że nasze myśli, uczucia, a także nasza percepcja kształtuje nasz umysł, tworząc połączenia, które warunkują nasze dalsze doświadczenia. Funkcjonalne obrazy mózgu pozwalają zobaczyć, jakie obszary aktywują się podczas procesów myślenia, odczuwania i działania. Naukowcy badają również, jak różne stany świadomości, np. medytacja, sen czy stany transowe, wpływają na aktywność naszego mózgu.
I chociaż te badania oferują fascynujące odkrycia, to wciąż pozostaje wiele pytań dotyczących tego, skąd bierze się świadomość i co dokładnie ją generuje. Jest to temat, który wciąż pozostaje otwarty i wciąż jest przedmiotem intensywnych badań na całym świecie. Świadomość to jedno z najtrudniejszych pojęć, z którymi mamy do czynienia. Z jednej strony jest to proces psychologiczny, neurologiczny, który pozwala nam być świadomym siebie i świata. A z drugiej strony jest to także przestrzeń duchowa, która pozwala na rozwój naszej wewnętrznej wolności i spokoju. Świadomość to umiejętność odczuwania, bycia świadomym swoich myśli, emocji i świata, który nas otacza. W psychologii świadomość jest procesem, który pozwala na podejmowanie decyzji i autorefleksję. W filozofii, duchowości świadomość jest czymś wykraczającym poza naszą egoistyczną tożsamość, a jej rozwijanie prowadzi do głębszego zrozumienia naszej jedności z wszechświatem. Z kolei neurobiologia doświadcza fascynujących odkryć na temat mechanizmów świadomości, ale wciąż nie znamy pełnej odpowiedzi na pytanie, czym tak naprawdę jest świadomość. A ja mam pytanie do ciebie. Jakie jest twoje zdanie na temat świadomości? Jak ją rozumiesz w kontekście swojego życia? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. A ja dziękuję, że byłeś albo byłaś ze mną w dzisiejszym odcinku i zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.